Hej, hej, z tej strony Shasta, a wy oglądacie 33 odcinek z serii Zagrajmy w Star Wars Jedi Ocalały. Już możemy sobie wrócić tam, gdzie skończyliśmy poprzedni odcinek. No i właściwie skończyliśmy tam przy medytacji. Tutaj właśnie tego nam ożywiło.
Nie powinno cię tu być.
Tego nam tu przywróciło, ale widzę, że tamtych nie ożywiło, bo platforma jest zrzucona na dół. Czyli po prostu się ich pozbyliśmy na stałe. Tutaj podnieśmy. Chwila to opada. A, nie doskoczyłem. Jestem.
To chyba kolejny odłamek.
Coś tu było? Aha, tamto. Okej, ale nic więcej tutaj nie mam. Czyli tu nic nie zrobię. Tędy to... Aha, nie, tędy nie przechodziłem. Czyli chciałbym zobaczyć, tam jest chyba ten zaczep. Właśnie. O! Właśnie, po tym mogę... A, nie dałem do skoku. Po tym mogę tam przeskoczyć. Jestem. Gdzieś tu droidy są.
Widziałam zdecydowanie Zgubiłeś się, nieznajomy?
Tutaj.
Zabij go wreszcie!
Tutaj.
Zapłat!
Odczep się.
Hej!
Okej. Jest echo mocy. Masz?
Nie ma jak się przedostać.
Zbadajmy sobie echo.
O, teraz muszę tylko... I już! Wybacz, stary droidzie, ale obiecuję, będziesz żył.
Odrodzony droid. Utalentowany i zdeterminowany mechanik nada nową funkcję nawet zniszczonemu droidowi. Pneumatyczne ramiona droideki mogą na przykład posłużyć do skonstruowania platformy na działo. A to ciekawe.
Najwyższa pora.
Nie ruszaj się! Spokojnie się, przełamać jego obronę. Odniesiono uszkodzenia. Jestem zaprogramowana, żeby cię zniszczyć. Wróg robi uniki.
Boat? Boat, słyszysz mnie? Pewnie jesteśmy poza zasięgiem.
Bolt chyba ma kłopoty.
Albo zagłuszają sygnał. Na pewno nic mu nie jest. Ale na razie musimy radzić sobie sami.
Możliwe. Lepiej wierzyć, że kłopotów nie ma. Ale trzeba się pośpieszyć, żeby mu pomóc. Ile teraz moglibyśmy tych przejść odblokować, co były też właśnie niemożliwe dla nas, a teraz byśmy mogli podnieść te drzwi.
Może zdołamy się dostać do turbowindy.
Rdzeń Lucrehulka.
Moc jest ze mną.
Przemedytuj. Mało mi HP zjechali, ale dobra, odpoczynek. I tak idziemy przed siebie, więc co z tego, jeśli się porespią.
Moment, czy ja się nie wróciłem na początek? Co jest? Ja się wróciłem na początek, to przejście. Tutaj były. Wow. Może to, że właśnie mogę teraz tych się pozbyć wieżyczek. Sobie bardziej tu posprawdzać. A.
Wykończ! Dawaj, dawaj! Nie możemy przegrać!
No ale tu nie przejdę. Znaczy tu mogę przejść, tam nie doskoczę. No teraz jestem w kropce. Chyba że jest tu jakieś przejście, którego wcześniej nie mogłem odblokować.
Gotowy do walki. Niezłe ruchy. Zakończ. No dalej, pokaż mi swoją siłę.
Jak on się tak odwraca szybko?
Nie wydaje mi się. Bywało gorzej.
Wow.
I to nazywasz walką? Niezłe ruchy.
Okej. Nie no, teraz mam zagwozdkę. O co chodzi? Czemu ja wróciłem na początek? Chyba że teraz to mogę podnieść. Się tam dostać. Bo dajmy to. Tylko właśnie skąd? Stąd doskoczę? Aha.
Okej. Skrzynka. Fotoreceptory Geonezyjczyk. Właśnie. Czy ja stąd teraz mogę gdzieś iść? Tam na górze coś jest i tam by było dobrze się dostać, ale... Pytanie jak? Idę sobie tu, tu nie ma nic. Okej. No nie, musiałbym się tu cofnąć. Wow, bym spadł. Nie no, muszę się cofnąć, bo tu na początek nie ma sensu się wracać. Znaczy, to nie jest tam początek, ale... Patrzmy w górę.
Widzę cię. Przyjąłem obrażenia.
Okej.
Stawiać opór.
Przestań się tak kręcić. Okej. Nie no, tędy nie przejdę. Tu nic nie mam. Okej. A. Mogłem coś przeskanować czy coś? Nie. Tu mogę przejść. Rozejrzyjmy się tu. Cofnijmy jeszcze. Spróbujmy się tu wrócić. Tędy nie przejdę.
Aj, jeszcze raz. Nie mogę tam wskoczyć? Tak jakby szło tam wejść. Nie umiem. A, tu jest przejście. Mój błąd. Okej. Pod generatora. Tu jest wyjście. Okej, to tędy przeszedłem. Tu była ścieżka. Wow.
Dlaczego się w to bawimy?
Straty!
Okej, ci leżą. Tu nie przejdę. Też. Chodźmy dalej. To jest to. No to się trochę zaplątałem.
Pora na walkę. Nie możesz wiecznie unikać.
Przecież ja tędy przeszedłem i nie medytowałem w międzyczasie, nie odpoczywałem. Jakim cudem oni się teraz porespili? Jak ja przeszedłem i nikogo nie było.
Wrogi bojowy. No. Kontynuuję atak. Inicjuję rakietę.
Tu jest to. To jest powrót i wtedy będzie... Chyba że muszę jeszcze raz przejść tą samą ścieżką. I tam jakąś drogę znaleźć. Dobra. Nie mam chyba innej możliwości. No ale łącz te Ctrl z F. To też nic chyba nie ma. Tu byłem w sumie. Albo nie. Tu byłem, nie byłem? Zobaczmy tu. W sumie tak, tu byłem chyba. No i tu nic nie mogę zrobić. Jak tu nic nie mogę, to się wracam. No nic, wróciliśmy do tego rdzenia Lucrehulka. Będziemy musieli na nowo pójść. Tą ścieżką. Chociaż... Zobaczmy tutaj. O, może rzeczywiście tutaj musieliśmy iść. A ja się kręcę. Dobra, tu mogę iść, ale cofnę się. Zobaczyć, co tutaj.
No właśnie, tu nie przejdę, jest do zdobycia coś. Esencja jakaś. Ja się tak kręcę, czemu na początek wróciłem, a tu jednak dzięki tej zdolności odblokowało nam się nowe przejście. Jestem tutaj i co teraz? Stąd przyszedłem, tu mam zeskoczyć? Albo tam doskoczyć. To jest pytanie. Nie, nie doskoczę. O właśnie. Chyba że spróbuję jeszcze raz. O nie. Czemu nie umiem tego doskoku jeszcze wybicia ponownego? Chyba dało się tak wcześniej. Rozejrzyjmy się. Tam coś jest, ale tu też nie przeskoczę na drugą stronę. No właśnie. Tu mogę wskoczyć, więc tu mnie kieruje coś, ale nie no, stąd powinienem normalnie teraz doskoczyć. Ale to po co tam na górę można wejść, jeśli tam nic nie można zrobić? Też ciekawe. Okej, tędy możemy przejść. Ale to to miejsce, w którym ja już byłem. Więc o co chodzi? Zobaczmy. Też przecież te wieżyczki wyrwałem. Tu te echo mocy.
Nie no, tu nic nie znajdę. Muszę się wrócić. No ale teraz właśnie będę musiał znowu na początek wrócić. Nie no, to musi być coś związane z tym. No chyba sobie jaja robicie. Idzie się przycisnąć. A ja chodzę i szukam. Okej.
Santari, w pracy nie masz sobie równych. Ale wysłanie droida zamiast stawić mi czoła jest tchórzostwem.
To mała cena za to, że darowała ci życie.
Powiedz, czy śmierć Jedi cię zadowoliła?
Uciekł mi.
Po latach spędzonych w niewoli stałeś się słaby.
Dość silny, by dostrzec, że ten Jedi ci dorównuje.
Powtórz to, a utnę ci język.
Odrośnie. Dagan, posłuchaj. Ten Jedi jest groźny.
Ale za to my mamy to.
Powieliłem już częstotliwość urządzenia. Możemy wejść, gdzie tylko chcemy.
Świetnie, Rejwisie. Ty, włącz węzeł w lesie. Udaj się na zniszczony księżyc. Wiem, gdzie Santari ukryła ostatni kompas.
Dagan, gdy go znajdziesz, uznam swą przysięgę za wypełnioną.
I co dalej, przyjacielu?
Galaktyka się zmieniła. Toczy się mnóstwo wojen, ale niewiele w nich honoru do zdobycia.
Gdy dotrzemy na Tanalorr, może zaplanujemy nową wojnę. Ty i ja.
Być może. Zanim odejdę, mam zezłomować tego droida?
Nie. Santari pewnie wyczyściła mu bank pamięci. Nie ma informacji na temat kompasu. Rozłożę go na kawałki i przeprogramuję, żeby teraz służył mnie.
Czyżbyśmy musieli teraz wrócić na zniszczony księżyc? Gendai. Gendai to gatunek, o którym wiadomo niewiele, ale wygląda na to, że nie umierają ze starości jak inne istoty organiczne oraz są amorficzne i stanowią jedynie zbiór tkanek nerwowych. Są prawie niezniszczalni i giną tylko w przypadku, gdy przecięte zostaną ich główne nerwy lub całe ciało ulegnie zupełnemu zniszczeniu. A, czyli tak się po prostu odradzają, odrastają im kończyny. Spełniona przysięga. Przez stulecia Rayvis był związany wobec Dagana przysięgą służby, która zostanie spełniona, gdy kompas trafi w ręce Dagana. Jednak wojownik Gendai przyznaje, że w dzisiejszych czasach trudno powalczyć sobie honorowo. W porządku. Aha, tu mogę iść. Tam. Tędy nie wyjdę. To sobie odblokowałem. Tam. Kontrol. Okej. A tu nie przeskoczę. Tu na pewno nie doskoczę. A jeśli tu? O, zobaczmy tak. Okej, tu jest jakieś przejście. Tu nic innego nie ma. Okej. Mamy skrzynię. A co w niej? A nie skrzynię. Już myślałem, że to skrzynia. Echo mocy.
Dowódca zniknął. Statek rozlatuje się na części. Odczepić mostek w tej chwili!
Awaryjne lądowanie. Lucrehulk Primacy wleciał do układu Kobok zbyt blisko otchłani i siła jej grawitacji zaczęła rozrywać go na strzępy. Pozostała na mostku załoga postanowiła w desperacji odczepić rdzeń statku, planując awaryjne lądowanie na powierzchni planety. Okej. Tu mamy przejście jakieś.
Dagan może być wszędzie.
Tu mamy.
Gotowy, BD? Jeśli ty jesteś, to ja też.
Tu też jest przejście? Tak, też jest. Okej.
Zróbmy postój.
A tu sobie odpoczynek damy. Zapiszemy przy tym. I w tym momencie zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Będziemy kontynuować w kolejnych materiałach, tak więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam ponownie. Trzymajcie się. Cześć, cześć.